I could write a song on my new piano. I could sing about how.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym czwartym odcinku, tak, już czwartym odcinku z serii gry Papers, Please. Kontynuujemy nagrywanie, wyzdrowiałam już po tygodniu i kontynuujemy. Dzień piąty, Republia ściąga celebrytę. Finanse 70, liczebność rodziny 4. Kontynuujemy grę. 27 listopada 1982 rok. Inspektorzy, jesteście teraz upoważnieni do zatrzymywania podejrzanych jednostek, aby uaktywnić opcję zatrzymywania przesłuchania petenta pod kątem niezgodności w dokumentach. A, przesłuchajcie. No. I tutaj mamy... No, to tak przypominamy sobie, że musimy sprawdzać, czy jest paszport, aktualność dokumentów, dowód osobisty u obywateli i zgodę na wyjazd, jeżeli chodzi o cudzoziemców. No to się zgadza. No i musimy aresztować w tym przypadku, bo się nie zgadzają te numery identyfikacyjne czy coś takiego. Nie mamy zgody na wyjazd. <clears throat> Okej, i jeszcze sprawdzamy. 2 dni, to się zgadza. Ważność. Nie zgadza się. No i nie możemy wyrazić zgody.
Tu się chyba będzie zgadzało wszystko, tak mi się wydaje. Jeszcze tylko sprawdzę miejsce. Okej, zgadza się. No to wydajemy. O, płeć się nie zgadza. Mhm. Znowu mam dylemat. Sprawdź od razu resztę, no. Nie, nie, chyba nie ten. Nie zgadzamy się. Najwyżej to dostanę upomnienie, ale coś tam się nie ten... Nie ruszyło go to, więc chyba było w porządku. <clears throat> No, miałam przeczucie, że dostanę upomnienie po tej rozmowie. Ale wszystko w porządku. A nie sprawdziłam jeszcze. To się chyba zgadza. Okej. <clears throat> Uznano. Mhm. Cel wizyty był zły. Dobra, upomnienie tam. Jedno nic się nie stanie. <clears throat> 3 miesiące odwiedziny. No. I chyba uznajemy.
Nie podał nam w ogóle żadnych danych. No cóż. A ona zaś nie ma dokumentu. Zgody na wyjazd. No i jej nie przepuścimy. No i właśnie to jest właśnie taki przykład, że strasznie tutaj są zaostrzone reguły. <clears throat> Dostępne nowe ulepszenie. Spacja włącza tryb dochodzenia. No nie wiem, czy mi to potrzebne. $5. Serio, ten dodatek ułatwieniowy to naprawdę pomaga. No cóż, idziemy spać. To było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za obejrzenie. Do następnego. Cześć.